Cześć dziewczyny, tamten filmik będzie niedokończony, ponieważ chciałam zrobić osobny filmik na temat jakby wprowadzenie, dlaczego używam kosmetyków naturalnych. Słuchajcie, kiedyś przeczytałam skład kosmetyku i się przeraziłam, ile my w siebie chemii pakujemy. Parabeny, nieparabeny, P E G i inne substancje szkodliwe. Przeczytałam, że one powodują reakcje alergiczne, co jest prawdą, bo kiedy używałam kosmetyków drogeryjnych, miałam uczulenia na twarzy, nawet chodziłam do dermatologa z tym. Odkąd przestałam używać tych typowo kosmetyków drogeryjnych, nie mam już z tym problemów. Jedn-, co jeszcze? No już zaczęłam szukać w internecie i znalazłam oczywiście firmy Bielenda, Farmona. Jednak nie są to w stu procentach naturalne kosmetyki, jak się określają, ale znalazłam coś jeszcze. Nietestowane na zwierzętach informacje. Sobie pomyślałam, jak to nietestowane, to chyba oczywiste. W latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych może i produkty były testowane na zwierzętach, ale nie obecnie, kiedy technologia jest tak do przodu, są alternatywne metody. Jednak słuchajcie, jak znalazłam filmiki, produkty testowane na zwierzętach, w jaki sposób to się odbywa i pełną listę jakby firm, które to robią, doznałam szoku. Słuchajcie, L'Oreal, Garnier, Olay, te największe, no w sumie reklamowane produkty, wszystko to jest testowane na zwierzętach. Odkąd zobaczyłam, w jaki sposób to się odbywa, nigdy więcej tych produktów nie kupię, bo nie mam zamiaru przykładać, dawać pieniędzy firmom, które to robią. Skoro są firmy, które szukają jakichś innych metod, z poszanowaniem również dla środowiska naturalnego, typu no z polskich firm, dla przykładu podam Bielenda, Farmona, Ziaja, Iwostin. Pełną listę jakby znajdziecie, jest taki na wizażu, na forum wątek o tym, bezpieczne firmy, czyli firmy, które nie testują produkty na zwierzętach, coś takiego. Słuchajcie, ja sobie zdaję sprawę, że jedna świata nie zmienię, że to, że ja przestanę kupować yy, nagle, nie wiem, Johnson's and Johnson's w tej firmy produkty, to nagle ta firma zbankrutuje. Zdaję sobie z tego sprawę, ale jednak chodzi o to, że ja nie, nie wydaję swoich pieniędzy na produkty, które wiem, w jaki sposób przyczyniają się do cierpienia zwierząt. Yy, dlatego nie czynię, yy, dlatego też nie, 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 nie znoszę, jak ktoś usprawiedliwia się mówiąc, a to i tak nic nie zmieni. Jasne, że nie zmieni, ale ty nie przykładasz jakby do tego ręki. To jak z głosowaniem, słuchajcie. Może jeden głos nie jest nieważny, ale w całokształcie jest bardzo istotny.
Więc to tyle na ten temat. Aha, jeszcze dlatego zaczęłam stosować kosmetyki tych firm, Lavera, Eco Cosmetics, bo mam pewność, Eco Cosmetics dla przykładu, bo mam pewność, że one posiadają certyfikaty, nie są testowane na zwierzętach. No i oczywiście naturalne, całkowicie bez chemii, z korzyścią dla mojej skóry. No to tyle na ten temat yy, wprowadzenia. Mam nadzieję, że chociaż jedną dziewczynę przekonałam do tego, aby nie kupowała kosmetyków testowanych na zwierzętach. Słuchajcie, no nie musicie od razu kupować firm tych, co ja podałam, bo zdaję sobie sprawę z tego, że one nie są tanie, chociaż nie też aż takie drogie. Jedynie co, co może być niekorzyścią, to są to, że nie, są tylko dostępne w sklepach internetowych. Jednak na sklepowych półkach również możemy odnaleźć coś, co nie było wcześniej testowane i są i też bardziej naturalne niż pozostałe, czyli przeze mnie wymienione już firmy Bielenda czy Farmona. Słuchajcie, to tyle jak na ten temat. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do tej tematyki, żebyście mogły się czegoś więcej dowiedzieć. I to tyle. To cześć, do zobaczenia.